Dzień dobry, dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Witam się z Wami w moim nowym filmiku. Witam Was bardzo serdecznie. Ja właśnie będę przygotowywała sernik. E, sernik z przepisu e, Lidlomixa. Dokładnie to będzie sernik, e, sernik z masą kajmakową, e, dlatego że jutro e, jest piątek. E, mamy jutro w naszej szkole, w naszym przedszkolu kiermasz, e, taki bożonarodzeniowy. E, no i ja, e, w-, no i ja zgłosiłam się, żeby upiec ciasto, więc pomyślałam, że zrobię jakieś fajne e, na wypasie ciacho i będzie to właśnie ten sernik z masą tą kajmakową. E, Także biorę się już do robienia, mam już em, twaróg sernikowy, mam mascarpone, masełko już wyciągnięte z lodówki. E, no i w ogóle jest strasznie późno, bo ja dzisiaj e, w ogóle ten tydzień jest taki masakryczny, bo z pracy gdzieś coś do załatwienia, dzisiaj jeszcze miałam wizytę u lekarza, ym, i, i tak ciągle coś. Dzisiaj mamy czwartek, jutro e, też przychodzę z pracy, idę od razu na ten kiermasz z Igusią. E, I godzina, półtorej godziny e, muszę przyjść do domu i jadę na wigilię e, pracowniczą z mojej pracy. Mamy taką wigilię e, i muszę jechać do Rumi, więc trochę kilometrów, jakaś niecała godzina drogi. E, to jest go-, na godzinę dziewiętnastą, więc pewnie jutro też wrócę późno. E, a teraz mamy godzinę dwudziestą, mm, dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć, więc dobrą pewnie ponad godzinę będę robiła ten sernik, także zapraszam Was serdecznie. Pewnie, e, jakiś krótki filmik też nagram z tego jutrzejszego, e, kiermaszu, także w-, zapraszam już Was, e, serdecznie. Nie wiem, ile wyjdzie mi ten, e, filmik z tego ciacha, na pewno całego, e, robienia tego ciacha przecież nie będę nagrywała. E, także może jeszcze w tym filmiku, e, a jeszcze nie wiem, będzie, e, taki urywek tego kiermaszu, także, także bardzo serdecznie Was zapraszam na, e, na mój vlog. E, I co? Zaczynamy. No, dno i boki tortownicy wyłóż papierem. Dobra. Do misy wsyp cukier, sto gram cukru. Zaczynamy. Okej, troszkę za dużo, ale to nic. Lecimy dalej. Aha, czyli będzie przygotowywanie pudru, cukru pudru. Robimy teraz spód do tego ciasta. Musimy wsypać, włożyć sto czterdzieści gram herbatników. Ja akurat mam te maślane herbatniki. sto czterdzieści gram. Jeszcze trochę.
Cześć, córcia. Wyspałaś się? Mama ci robi ciacho na jutro, wiesz? sto dwadzieścia i sto czterdzieści. No sto pięćdziesiąt nawet mamy chyba nie będzie źle. Przy... Dodaj masło, może być z lodówki. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt gram, dobra. Ok, i dalej. I będziemy mieszać. Ciasto z tych herbatników i masła już wyłożyłam do, do blaszki. Teraz muszę do naczynia dodać twaróg z wiaderka. O, dobra. Dodaj serek mascarpone sto gram. O, a to jakiś jest serek mascarpone karmelowy. Hmm. O, ja nie zauważyłam tego. Trudno. Hmm. sto gram serka mascarpone. Dobra, będzie sto dziesięć. Ale lipa, że ja tego nie zauważyłam. Dalej. Dodaj zmielony wcześniej cukier puder i opakowanie cukru waniliowego lub wal-, wanilinowego. Okej, cukier puder. Dodaj śmietanę trzydzieści sześć procent. Dobra. Mm. Och, no wiecie co? Jaja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O.
Dobra, wszystkie składniki już. Wszystkie składniki już są. Lecimy da-, dalej. Przygotuj dwie łyżki mąki ziemniaczanej i jedną łyżkę pszennej. Okej. Jak dobrze, że u nas jest Biedronka, <laughs> bo okazuje się, że nie mam skrobi ziemniaczanej. E, I oczywiście nie miałam e, cukru wanilinowego, więc szybciutko, bo jest po dwudziestej pierwszej, zresztą sami zobaczcie. Widać? Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, więc u nas już takie sklepy, nasze sklepiki już są zamknięte, więc byłaby lipa, bo wszystko mam w, wrzucone. Jajka, mascarpone, serek, ten serek w wiaderku, a nie miałam skrobi. Ale na szczęście, e, do brzegu Agnieszka, ale na szczęście e, jest Biedronka i kupiłam. I co ja potrzebuję? Łyżki, czyli duże łyżki. Nie, nie widelce, nie widelce, łyżki. Także mam e, dwie łyżki mąki skrobi ziemniaczanej i jedną łyżkę mąki pszennej. Także kończymy ciacho. Łyżka mąki tortowej i dwie skrobi ziemniaczanej. Ale kurczę, mi się udało. I raz, i dwa. Dam jeszcze troszkę. O tak. Dobra. I lecimy. Czekoladę należy rozpuścić w kąpieli wodnej i dodać do masy serowej pod koniec mieszania. Do-
Tak robisz, tak.
Dobra, skończyło się. Zobaczmy, co tu wyszło. Uuu, ale to jest rzadkie. Hmm.
Mogę posmakować?
Poczekaj. Nie, to będziesz jutro smakować. Mama upiecze ciacho i je kupimy. Znaczy kupimy kawałek ciacha. Damy innym też spróbować. Ale to jest rzadkie, wow.
Mama?
Dobra, lecimy dalej. Masę wylewamy na przygotowany spód i pieczemy sto osiemdziesiąt stopni około jednej godziny. Po tym czasie sernik trzymamy jeszcze w zamkniętym piekarniku około półtorej godziny. Potem uchylamy drzwi i trzymamy jeszcze pół godziny. O matko, nie będę spała dzisiaj całą noc.
Mama, mama, złóż mi o tak.
Poczekaj, Iguniu, poczekaj.
Co z tego wyjdzie?
Mamo, pokaż się. Mamo, pokaż.
Ale to jest rzadkie.
Mamo, pokaż mi.
Czekaj, myszko. Piekarnik na jedną godzinę. No, no.
No mama, to nie chce się włożyć.
Igusia, to jest tak zrobione, że nie włożysz tego.
Ale ja chcę. Mama.
Zaraz. Dobra, mam ustawioną godzinę, czas start.
Mama.
Mój serniczek już się upiekł. Teraz musi, przynajmniej tak było w tym opisie, półtorej godziny stać w zamkniętym piekarniku, następnie pół godziny w otwartym. Mogę ten sernik wyciągnąć i dopiero po, posmarować go tą właśnie masą kajmakową. Ach, powiem Wam, że już jest dwudziesta trzecia. Serniczek ładnie mi wyrósł, ale on i tak pewnie będzie się tam trochę kurczył. Zobaczcie. Tak on wygląda z góry. Au. Także mam nadzieję, że będzie pyszny. Zobaczymy. A ja jeszcze trochę e, poczekam. Nie, no nie mam na co czekać, bo półtorej godziny. Dobra. Ja kończę na dzisiaj. Na pewno jutro wstawię Wam, e, jak on wyszedł, a jeszcze muszę przede wszystkim go nasmarować kajmakiem.
Nagrywaj mnie, jak ja lecę.
Iga ma, y, Iga ma domek z...
Nie, samolot.
A, to jest samolot, dobrze. Kajtek! Otwórz mu drzwi, bo nie może wejść. Także żegnam się dzisiaj z Wami. Zostańcie jeszcze dalej. Na pewno będę nagrywała z następnego dnia, bo przecież jutro muszę rano wstać, posmarować go jeszcze tym kajmakiem i zanieść do przedszkola. Tam on będzie musiał dochodzić przez cały dzień, bo zabawa zaczyna się o szesnastej, więc zapraszamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Ja dopiero wstałam, ale chciałam Wam pokazać, jak wyszedł mój sernik, bo jeszcze w nocy, oprócz tego, że go wyciągałam, smarowałam masą kajmakową i em, posypałam płatkami y, migdałów, więc serniczek wyszedł, tak? O, także tak on wygląda, bardzo ładnie wyszedł. Myślę, że będzie super w środku. Nie wiem, jak będzie smakował.
Co będziesz robiła? Będziesz losowała?
Tak, Kaja, nie wiem, co wylosuję.
Nie wiem, czy wylosujesz Skaja akurat. Musisz losować.
O, jest Igusia.
Szczęśliwy los.
No, tylko aby Sky był.
To będzie szczęśliwy. No, proszę.
Zobaczysz. Głęboko, głęboko weź.
No, wylosuj tam dobrze.
O, wpadła złotóweczka? Wrzuciła złotówkę?
A nie wiem.
Chyba tak. Okej, wpadła chyba złotówka.
Dobra. Jaki masz numer? Pokaż, zobaczymy. Patrz.
Widzisz, ale
O, jak pani znajdzie, o jest.
Ciastolina.
mówiłam, że będzie szczęśliwy.
Czekaj, Iguś.
To jest fajne, nie?
No, nie bardzo zadowolona.
O, jest.
Nie?
Nie? A!
Chodź, zobacz, patrz.
Dzień dobry.
Nie chcę.
Nie chcesz? Ale zobacz, chodź, co to jest. Zobacz, co to jest.
I się ustawić.
Już jest w porządku?
No, tyle się
O, o. O, o, jest! Udało się uratować.
Dziękuję.
E, to będzie sześć.
Weź sobie babeczkę. Misia, zjesz serniczek? Mama upiekła?
Ja chcę to. Mama, ja chcę to.
No.
Mama, mogę już jeść?
Możesz jeść.
To będzie sześć.
Co?
Gdzie mama?
No. Wczoraj? Czekaj, weź, bo na... weź trzymaj go. Oczywiście musiałam kupić serniczek, ten, który piekliśmy dzisiaj w nocy. Zobaczymy, czy dobry jest. Gdzie jest Iga?
Tu stoi.
Co masz? Dobre? Tak? Powiem szczerze, że yy, serniczek bardzo pyszny. Na pewno upiekę go też na święta. No, dawaj. Szybko. No idź.
No, czekaj.
Ślicznie.
E. Iga, idziesz do domu?
Nie, ja zostaję.
Witam, witam już Was na, znowu na koniec dnia. Ja w sumie dopiero wróciłam, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa. Ja dopiero wróciłam, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, byłam na tej wigilii e, pracowniczej i dopiero wyszliśmy e, i dopiero, w-, i dopiero wróciłam. Jejku, ten tydzień był okropny, okropny był, bo y, zawsze było coś. Późno wracałam do domu, czasami y, od razu po pracy jechaliśmy na trening, y, Michalinę zawoziłam, później zanim ode-, odebrałam i tak dalej, więc zawsze te godziny powrotu do domu były bardzo późne. Dzisiaj to samo, ale na szczęście mamy dzisiaj piątek, więc jutro sobie odpocznę. I co? No i tak właśnie nam minął dzień. Yy, sami widzieliście, ciasto upieczone było bardzo, bardzo dobre, także polecam, jeżeli ktoś ma Lidlomixa, to ten sernik właśnie, yy, yy, tam on chyba się nazywa sernik z polewą kajmakową, coś takiego, yy, jest mega. Yy, także kiermasz też się udał, dziewczynki zadowolone i go najbardziej, bo tam jeszcze, yy, w tej kolejce, yy, non-stop stała, żeby, żeby na ten dmuchaniec sobie, na tym dmuchańcu sobie poskakać. Także co, żegnam się dzisiaj z Wami, jestem padnięta, także, y, idę, idę kąp, właśnie idę, nalewam wodę i ona się będzie kąpała. Ja też idę się kąpać i po prostu idę spać, bo jestem padnięta. Także no cóż, zapraszam Was na kolejne filmiki. E, oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Pozdrawiam wszystkich, pa pa!